Zatrudniaj ludzi, nie kwalifikacje. Po wielu, wielu rekrutacjach, które przeprowadziłem i pomogłem zorganizować, jestem bardzo przekonany, że ten istotny element, jakim jest rozmowa z kandydatem, z kandydatką, powinna być przemyślana na nowo. Numer 1. Nie grajcie w sztuce teatralnej pod tytułem Najnaje. Kandydat, kandydatka gra rolę najlepszej możliwej osoby na dane stanowisko. Osoba zatrudniająca wciela się w postać propagandysty, propagandystki. I tak sobie odczytujecie kwestie scenariusza, które brzmią jak program informacyjny w telewizji Północnej Korei. Nie masz zniechęcać ludzi do pracy w twojej firmie, tylko oferować szczerość. Efekty przejdą twoje najśmielsze oczekiwania. Zatrudniasz? Przedstaw swoje zdanie o mankamentach pracy u was i o rzeczach, z których jesteś dumny, dumna. Potem zapytaj, jak pan, jak pani by się pracowało w takich okolicznościach. Numer 2. Gra w płacowe podchody. Jakiego wynagrodzenia pan, pani oczekuje? A jakie oferujecie? Bez sensu. Przecież wiesz, ile możesz zapłacić. Liczysz, że ktoś powie mniej i coś zyskasz? Zatrudniasz? Powiedz, ile i za co możesz zapłacić. Mało rzeczy buduje dobry efekt pierwszego wrażenia, tak jak otwartość mówienia o pieniądzach. Potem zapytaj, jak pan, pani widzi takie parametry wynagrodzenia. Numer 3. Przepytywanie kompetencyjne. Nie pytaj o rzeczy, które widać w CV. Jeżeli już zdecydowałaś się z kimś porozmawiać, to znaczy, że podstawowe dopasowanie umiejętności versus zadania jest spełnione, prawda? Zatrudniasz? Powiedz, co myślisz o obszarach, które twoim zdaniem wymagają podniesienia umiejętności tego kandydata, kandydatki. Potem zapytaj, jakiej pomocy pan, pani potrzebuje, by w sprawach ABC potrafić zrobić X, Y, Z. Numer 4. Straszonko. Ocena reakcji na stres, podchwytliwe pytania, trudne zadania z presją czasu, niektóre testy podczas rozmowy jest nieadekwatna, jeżeli nie jest to porównywalne z tym, co dzieje się u Was normalnie. Jeżeli normalny jest stały, ponadnormatywny stres, to znaczy, że w Twojej firmie jest nienormalnie. Zatrudniasz? Opisz kategorie stresu występujące na tym stanowisku. Potem zapytaj, jak pan, pani siebie widzi w takich sytuacjach. Numer 5. A Game Level. Warto poznać osobę w jej możliwie najlepszej formie, kiedy może się przygotować. To da ci szansę oceny, czy podoła wyzwaniom.
Zatrudniasz? Przed rozmową wyślij e-mail z częścią lub wszystkimi pytaniami, które chcesz zadać. Potem zapytaj, jak przygotowywał się pan, jak przygotowywała się pani do odpowiedzi na pytania, które przesłałem, przesłałam. Numer 6. Windowanie poprzeczki. Chcesz, by kandydat, kandydatka przygotował prezentację, strategię, swój pomysł na coś? W porządku. Niech będzie to na takim samym poziomie, na jakim oczekuje się od innych ludzi pracujących w Twojej firmie na co dzień. Będziesz miał, miała dodatkową szansę na ocenę, czy Wasza obecna jakość pracy się nie obniża. Zatrudniasz? Podaj zadanie i dodaj, to normalny standard naszej pracy. Potem zapytaj, jak ocenia pan, pani skalę trudności tego zadania? Jak w codziennej pracy realizuje pan, pani takie zadania? Numer 7. Empatia. Choćby w minimalnej formie wyrażającej szacunek. Informacja tak, nie z waszej strony. Zatrudniasz? Podaj termin decyzji i dotrzymuj. Nawet jeżeli decyzja rekrutacyjna się przeciąga, podaj wtedy status sprawy i kolejną datę. Postscriptum. Podnoś sobie poprzeczkę. Ludzie, z którymi rozmawiasz, mają za sobą wiele doświadczenia rekrutacyjnego, często wiele rozmów. Nie pytaj przymilnie, dopraszając się o pochwałę, jak pan, pani ocenia nasz sposób rekrutacji. Pytaj, które rekrutacje w całej pana, pani karierze były szczególnie ciekawe. Wyciągaj wnioski, wzbogacaj swój repertuar. To jak rozmawiać? O co pytać? Rozmawiaj tak i tylko po to, byś mógł, mogła po spotkaniu odpowiedzieć sobie na takie pytania. Kim jest ten człowiek? Jakie wartości wyznaje? Jaki jest poziom jego, jej dojrzałości? Jaki jest poziom kultury osobistej tej osoby? Oprócz osobistych celów, jak pomoże realizować cele innym? Jak innym będzie się z nim, z nią pracować? Jak zachowa się w różnych trudnych chwilach? Jak zdarzy się kryzys i będzie się nam biznes walić na głowę? Co będzie robił, robiła? Czy do swojej firmy, jeżeli nie jesteś właścicielem, właścicielką, byś tą osobę zatrudnił, zatrudniła? Jak ta osoba zachowuje się w pracy zespołowej? Czy będziemy tęsknić, jak kiedyś zdecyduje się odejść? Nie uważasz, że niedobory kwalifikacyjne zawsze można poprawić? Braków tego, co naprawdę się liczy, nie dasz rady uzupełnić. W żaden sposób. To jest posłowie do Wielkiej Księgi Pytań Rekrutacyjnych, tom pierwszy, który zawiera 230 propozycji pytań, które się filozofom nie śniło. Do pobrania gratis. Sprawdź na www.bizlab.pl w sekcji książki.